Hejka. Eee, przychodzę do Was z rozkminą na temat postaci Dabiego z anime Boku no Hero Academia. Ostrzegam jeszcze tylko, że mogą się pojawić spoilery z dalszych sezonów anime, jeżeli ktoś jest tam na trzecim, czwartym, nie wiem, to mogą się pojawić z piątego, szóstego oraz z mangi. Eee, no i teraz tak, eee, pod pewnym TikTokiem kiedyś moim e, miała miejsce taka dyskusja, którą ja bym chciała tutaj trochę może kontynuować, coś takiego, ponieważ ja stwierdziłam, że Dabi jest silnym przeciwnikiem, silnym złoczyńcą, a kilka osób ku mojemu zdziwieniu się z tym nie zgodziło. Ja nie mówię, że muszą się ze mną zgadzać, bo, e, bo tak, tylko ja po prostu byłam zdziwiona, że jakby jest, są osoby, które tak nie uważają, bo dla mnie to jest dość logiczne, że Dabi jest silnym przeciwnikiem. A poprzez silnym przeciwnikiem, silnym złoczyńcą mam na myśli, że jest niebezpieczny i trudny do pokonania. I chciałabym teraz przedstawić tutaj swoje argumenty na to, jak po prostu w jakiejś rozprawce. No więc po pierwsze, dar Dabiego. Jak wiemy, dar Dabiego jest też trochę jego słabością, ponieważ wpływa też na niego i ciało Dabiego nie jest w stanie znosić jego daru. Ale nie możemy mu odmówić tego, że jego dar jest bardzo niebezpieczny, ponieważ ma szerokie użycie. On może go użyć na przeciwniku też, który stoi, nie wiem, naprzeciwko niego i może go użyć na przeciwniku, który stoi dwieście metrów dalej, powiedzmy. I może jakby ten dar się łatwo rozprzestrzenia. To nie jest dar, który użyje na jednej osobie, tylko on może podpalić całe miejsce dookoła i po prostu ucierpi na tym wiele miejsca, wiele osób, wiele wszystkiego. Jest to dar głównie na długi dystans, ale na jakby takim krótkim dystansie też sobie radzi. I tak naprawdę jedynym sposobem na pokonanie Dabiego jest zaskoczenie go, po prostu wzięcie go z zaskoczenia i jakieś wyeliminowanie. Tak jak mamy chyba w trzecim sezonie, gdzie Gran Torino go kopnął w kark czy coś takiego i Dabi zemdlał. I yy, zostało to jakby... No to jest jeden sposób na pokonanie Dabiego tak naprawdę, bo inaczej yy, on stworzy bardzo wiele szkód, bardzo wiele problemów. Yy, kolejna rzecz to cywile, ponieważ Dabi walcząc z bohaterem nie będzie się przejmował tym, że on, nie wiem, o, podpalił budynek i zginą cywile, zginie sto osób, albo tysiąc, albo dziesięć, albo jedna, a bohater prawdopodobnie będzie chciał te wszystkie osoby uratować. Więc tutaj mamy tym większy problem, że masz tego złoczyńcę, z którym musisz walczyć, a on robi pożar i ee, musisz też jeszcze ratować osoby dookoła. Kolejna rzecz to jest to, że Dabi nie boi się śmierci. Może jeszcze do pewnego stopnia, do tego tam okolic szóstego sezonu dbał o siebie, tak to ujmijmy, bo chciał się zemścić przede wszystkim na Endeavorze, na Shoto, na swojej rodzinie. E, ale teraz e, to już tym bardziej po prostu, no on ma wywalone, on, on ma po prostu takie podejście, że no się spalę, to się spalę, no trudno, ale przynajmniej e, jakby wygram. On po prostu nie chce uratować też sam siebie i nie chce o siebie dbać. Kolejna rzecz to też jego taka siła mentalna, ponieważ Dabi jest i też czuje się bardzo skrzywdzony, no i nie jest dobrze z jego psychiką, delikatnie ujmując, i w związku z tym napędza go bardzo potężna siła negatywnych uczuć. I może on po prostu, wiecie, często w anime pojawia się coś takiego, czy w różnych produkcjach, że a, moc przyjaźni albo moc miłości e, sprawia, że bohaterowie są w stanie wykrzesać, wykrzesać z siebie jeszcze więcej. E, I to jest pozytywne zjawisko, natomiast to działa też w drugą stronę, co mamy na przykład przy Shigarakim dużo pokazane, że moc nienawiści e, też sprawia, że człowiek z tej nienawiści jest w stanie wykrze- wykrzesać z siebie więcej. Bo nawet właśnie e, Afo mówił o Shigarakim, że potrzebował osoby, która tak bardzo nienawidzi, że będzie w stanie złamać siłę woli tych użytkowników Ofa, żeby przejąć Ofa. I ja wiem, tutaj wplątałam na chwilę Shigarakiego, ale chodziło mi o pokazanie tego, że siła, tak jak mamy siłę miłości i nie wiem, no umierając masz jeszcze takie, że nie, bo ja kocham kogoś tam i muszę po prostu dla niego walczyć, tak samo umierając możesz mieć jeszcze taką myśl, że nie, nie dokonałem jeszcze swojej zemsty, e, muszę walczyć dalej. To może być bardzo silne uczucie, które już zostało częściowo właśnie też zarysowane momentami u tych negatywnych postaci. E, I w związku z tym ja uważam, że Dabi byłby do pokonania bardzo trudnym przeciwnikiem i co więcej, właśnie to jest przeciwnik, do którego po prostu trzeba podejść tak na dwa razy. Dlatego, że nawet w samej mandze, w samym, w samym anime mamy przynajmniej dwie takie sytuacje. Jedna jest w anime, właśnie w tym trzecim sezonie, gdzie oni na samym początku, jak napadają na ten bar Shigarakiego, tak go nazwijmy, to od razu praktycznie eliminują Dabiego. Dlatego, że wiedzą, że jakby Dabi był i kontaktował, to co, on by im podpalił te, to drewno, którym ich zaatakowali, w sensie od tego drewnianego gościa i, i po ptokach, nie? A więc muszą go wyeliminować od razu. Druga rzecz, rzecz jest już bardziej z mangi. To jest moment, jak oni się przygotowują do tego ostatecznego starcia i właśnie e, tam pada taka kwestia w stylu, że dopóki między innymi na czele tej armii A F O kroczy kremator, bo niestety manga polska tłumaczy jego imię, E, przezwisko, pseudonim, ale w każdym razie dopóki na początku armii A F O kroczy Dabi, e, to ta armia jest bardzo ciężka do pokonania i oni się nie będą w stanie w ogóle zbliżyć do pozostałych przeciwników, tak? I oni muszą też właśnie ich porozdzielać i między innymi rozdzielić Dabiego od reszty i się nim zająć. To jest bardzo ważna kwestia, bo oni wiedzą, że jak go no, nie wyeliminują jakoś szybko, łatwo, to, to znowu po ptokach, tak? Bo Dabi im co, wszystko podpali, a mimo wszystko walczyć i ratować ludzi w pożarze nie jest najlepiej. E, więc dlatego ja uważam, że Dabi jest silnym przeciwnikiem, w sensie trudnym i niebezpiecznym. I z chęcią poznam wasze argumenty, jeśli dotrwaliście do tego momentu. E, wasze argumenty za albo przeciw. Czy się ze mną zgadzacie? Czy coś byście jeszcze dołożyli do tej mojej argumentacji? Czy się ze mną nie zgadzacie? A jeśli tak, to dlaczego?